Ty, co to jest tam za smoke do góry? Autonoob! Zabił! Autonoob! Pussy reported! Autopussy fagot! Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w C S G O. Wita się z wami DeeJay i rozpoczynamy tydzień z C S G O, e, począwszy od mapy Mirage. Wita się z wami właśnie jeszcze Bonus, Rebieć,
Siema.
Cześć.
jest, to tam Duty jeszcze jest
No czołem.
i Maciej.
I ja.
No i lecimy z tematem, moi drodzy, będzie tydzień C S A.
Idę mida.
Co?
Idę mida.
Dobrze, idź. Nie, nie zabraniam ci.
Duty, jak ty masz lagi, ja pierdolę.
Dziękuję.
No, tylko tak z początku i później.
Będzie rampa. Słyszę ich.
To idę do was.
Pałac.
Dobra, jeden leży i dwóch rampa jeszcze jest. Okej, wytłumaczę może, o co chodzi z tygodniem C S A. A chłopaki niech ugrają pistoletówkę, niestety będę im hałasował, e, mówiąc, ale to nic.
Pałac.
E, można zacząć.
Co za flash?
Dobra, dzisiaj będziemy grali Miraża, później gramy Kasza, jutro będziecie mogli go sobie obejrzeć.
No. Duty w plecy go nie można zabić. Jeszcze jeden duty.
Jeszcze jeden.
Następnie będzie Nuke, Inferno, Train, Cobblestone, a na samym końcu zagramy Dusta.
No ja pierdolę.
Brawo, M T J K wygrywa pierwszą rundę. Pistoletówkę.
M T J K najlepszy klan na świecie.
Dokładnie.
Jo.
Graliśmy przed chwilką też Miraża, którego też mieliśmy nagrywać. Z racji, że mieliśmy cheaterów, zrezygnowaliśmy przy wyniku osiem jeden. Ostatecznie wygraliśmy szesnaście czternaście, więc się odrobiliśmy.
trzynaście.
Ile?
trzynaście.
trzynaście.
trzynaście było.
trzynaście.
A no to trzynaście, no to jeszcze lepiej. No to, to plusy dla nas i tyle. Dobra, oni mają eko, więc myślę, że oni będą chyba wbijać B.
Dla odmiany.
Zaraz, zaraz zobaczymy.
Wyczekają chyba. Tak B coś. Przynajmniej jeden.
Ej, jesteśmy po Intel Extreme Masters, wiadomo,
Jest przebieg.
Paka B.
Virtusi, Virtusi zjebali, nie przeszli.
A zresztą już mówiłeś na poprzednim odcinku.
Stary, ale ten poprzedni odcinek wiesz, że nie był nagrywany.
Co, co nie było?
Nagrywane.
Ale ja mówiłem o tym na daście odcinku.
Tak?
Mhm.
Aha. Skąd ja miałem czwórkę?
Besowo jest.
No właśnie.
No kur...
No sorry, musiałem...
Kosę miałem jeszcze.
<laughs> Sorry, zajebałem ci go, wiem, sorry bro.
Spoko. Spoko, spoko.
Okej, um, co chciałem powiedzieć? No będziecie przez tydzień mogli oglądać C S A, wiadomo, o tej samej porze. Prawdopodobnie to będzie około godziny siedemnastej, tak coś czuję, że codziennie będą pojawiały się odcinki. Więc oczywiście zostawcie lajka, jeżeli wam się podoba sam pomysł i zobaczymy, ile lajkacze będą zgarniały odcinki. Ostatnio tydzień C S A, bo to jest w ogóle sezon drugi tygodnia z C S-em na moim kanale.
Duty co ping.
E, ostatnio odcinki... E, o jest, tu na rampie są ty kurwy. O, o proszę, o proszę, co zrobił.
O, proszę. Oh baby, a triple!
Oh baby, it's triple.
Kurwa, Ace,
Quadro kill!
Ace, dawaj Ace.
ja chcę Ace'a.
Quadro kill.
No to idę sksuć.
Ja też,
Stójcie stójcie
Nie, nie ksuj, nie ksuj.
bez kitu.
Dawajcie, nie pozwólcie Mace'a jedną.
Nie ma chuja, no. Ace'ik jest mój. Paka, paka ty.
A, chodzić go, kurwa!
Paka ty, kurwo.
<laughs> Zablokuj go.
Czekaj, no i chuj mi zajebał.
Co za pizda?
Ty, ty cfelu, kurwa. <laughs> Ruda dziwko. Zajebałeś mi Ace'a.
Madzia ty kurwa.
No. E, ostatni tydzień C S a chyba bodajże ostatni odcinek miał najwięcej wyświetleń.
Life is brutal.
Zobaczymy, jak będzie z tym, z tym ty-, sezonem. No być może będzie fajnie. Jestem w Goldzie jeden obecnie, tak jak możecie oglądać.
Ej, ostatni tydzień C S A był na święta, nie?
Tak, ostatni tydzień C S a był w grudniu, czyli trzy miesiące temu. Ale sam pomysł bardzo fajnie, bo spodobał się z takim, znaczy spodobał
Kurwa, jak ten czas zleciał.
Dwóch mid, dwóch mid, dwóch mid, dwóch mid.
wam się bardzo. Mi się, mi się to strasznie podoba.
Konektor. I gala.
<clears throat> Gdzie pobiegli?
Gala paka. Na podejście są na midzie, na krześle.
No okej, dobra.
Ładne.
Ja rezygnuję z tego A i tej rampy.
Short.
Ej, dobra, bo nas wyjebią.
Obity za czterdzieści pięć, prawa strona mida.
Czemu tak tupasz? No na krześle są.
Na jakim krześle?
No tam po prawo jest taki podest, nie? O właśnie tam, gdzie go zabił.
Jeszcze... O! Fuck. Jest za tym, za boksami. Uuu.
Ginie.
Ciała latają właśnie, o, nice. Ej, dobra, bo to jak z botami się czuję póki co. Tak trochę łatwo idzie.
No tak troszeczkę.
<laughs> Maciek zamyka. What the fuck?
O proszę.
Tak, zobaczcie i zamyka? No proszę.
No jak się rzucacie na fragi?
No na fragi, tak.
Jasne.
No to jesteśmy lepsi od ciebie, no stary, no nie ukrywajmy, że jest lepiej, tak?
No dokładnie, no nie ukrywajmy.
I w takiej atmosferze to ja mogę nagrywać odcinki.
Bo wiesz, tak to zawsze Stasiek pod tobą był i w ogóle. Ale Staśka nie ma.
No pod biurkiem, pod biurkiem,
Kurwa.
Nie ma kto zamykać.
tak.
No pamiętajcie, no Daniel jak otwiera, to znaczy, że coś już jest nie tak i to trzeba zaprzestać z tym.
Nie, bo po prostu ja Staśka bardzo lubię i dla niego otwieram zawsze.
Taki jesteś.
O chuj.
Tak.
Sorry.
Pałac.
To mi się udało.
Pałac?
Mhm.
O Jezu, nie strasz.
Smoke na B. Smoke na B wleciał.
Nie pa...
Ała.
Yy, B coś, B coś, B coś.
B.
Jesteś pewien? Bo ja będę rutował teraz.
B. Tak.
Tak, kurwa, bo ich słyszę.
Dobra, no to rutuję.
Ale bez paki na, na razie, bez paki duty.
Jeden pałac.
Obity za sześćdziesiąt cztery.
W oknie był? Czy gdzie?
W sensie no w tym okienku na B.
Nie, na B.
B dwa, jeszcze jeden B.
Jeszcze jeden pałac.
No jak, zobacz, A wchodzą.
No kurwa mać!
Jeden pałac,
Leżeć, kurwa.
P K B, P K B, P K B, jeden A, jeden P K B S.
pięćdziesiąt H P.
Dobra, czekaj, będę szedł do paki.
Bonus, trzymaj go, bo jesteś sam na razie.
pięćdziesiąt H P ma. Nice.
Dobra, co?
Idę do paki, idę do paki. Dobra, no, no łatwo, łatwo.
Nice bonus.
Mówię, no jak z botami. Trochę. Tak idzie.
Całkiem przyjemnie.
Sorry, cheaty mi nie działają, tak jak w poprzednim odcinku.
A aimbot ci się wyłączył.
No, nie to co na piętnaście.
No, no.
Nie no, ja myślę, że to nasza piękna, prawilna nazwa klanu. Pod, e, właśnie, gramy pod szyldem tego, tego tygodnia z C S em, będziemy grali pod szyldem M T J K.
Kto zgadnie, co znaczy to hasło, dostanie nic.
Kto zgadnie, kto, co to oznacza, wygrywa talon na
Maciek tnie jabłka
pięćdziesiąt euro
kurwę i
knajpę.
gąbek.
balon.
Co, co bonus?
Maciek tnie jabłka knajpę.
To Daniel daje skina.
Dokładnie. Maciek tnie jabłka kutasem.
Daję skina do, do nie wiem, do kurwa C Z-ki, którą nikt nie gra.
B, B, B.
B smokują znowu B.
O, w konektorze?
Szur.
Znaczy w szczurze?
Tak, tak, szczurze.
Ale mnie nabobił. Ja.
Pałac. Rampa paka.
Rampa paka. Kładzie, kładzie, kładzie.
Plantuje, plantuje ona. A ninja, kurwa, ty suko.
Kurwa, ja mam osiem H P.
Hmm.
Ale się przykampił śmieć. Nieładnie. Dobra, dawaj stola.
Super, jeden był na B. Ostatni był na B.
Tak, to brójcie, brójcie to.
Nie ma paki podłożonej, nie było podłożonej.
A ty kurwa jesteś przyjebany.
Nie, nie splantował tego, nie zdążył?
Nie zdążył.
A, okej.
W sensie nie próbował nawet. Wolał wyczekać.
To może fejkował, no, może fejkował.
Cicho.
Dawajcie, panowie. Maciej, za tobą jest stola.
Ja mam osiem H P.
<laughs>
Widziałeś obroty? Ile, ile obrotów ja muszę robić myszką?
No, trzysta sześćdziesiąt no normalnie. Coś pięknego.
Tyle mi jednym obrotem myszki przez całą podkładkę.
Dobra, stola zabił. Nie miałem na nim kamery. Ach, jaka szkoda.
No ale po cichu sobie na drabę weszłem.
No dobrze, i sobie wszedłeś, tak?
Akurat wyszedł. No i zaraz ci wejdę w...
No i gdzie mi wejdziesz, tak? No powiedz, to dokończ.
Dobra, Daniel, drop Niemkę.
Co ci mam to? Gdzie ty masz twoje pieniądze? No no tak, zamykasz, to ja się nie dziwię, gdzie ty masz.
No, na, na las poszły, kurwa.
Ej, dajcie mi, Rebieś, daj mi tą emkę.
Wykupiłem, bawcie się.
Dobra. Nie, bo tak, chyba sobie zmienię na tą z tłumikiem z powrotem.
No, z miejsce móc.
Są na midzie?
Co tam się dzieje?
Dobra, pałac chyba póki co czysto.
B coś, B coś, B coś.
B.
Ja nie ufam tobie, Duty, bo ty jak krzyczysz, że niby idą B, to tak naprawdę chuja koło nosa.
O kurwa, idą.
Dobra, afromative i idę. Nadciągam na B.
Czekaj. Jeden był. Teraz chyba nie wiem, może szczur. Nie, są B, są B.
To ja flashowałem.
Nie, słychać. Słyszę ich, jak tam biega.
Cio, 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 bo nie wiemy nic. Oni strzelają się w domku, czy mi się wydaje?
Jest paka tam, jest tam paka. Dobra.
Ktoś robi im plecy?
Jeden site na pięćdziesiąt H P.
Szczur chyba.
Idź od C T, idź od C T, idź od C T.
No, sure.
To dobra. Kurwa, jak mi ten celownik spierdolił.
Widzisz, dzięki temu, że ci powiedziałem, to masz fraga.
Gdzieś w lewo mi w ogóle myszka uciekła i prawie zginąłem.
Aha.
Przykre to by było.
Okitopa.
Bliżej Lamer wtedy by był. A tak nie chcemy, żeby tak było. Nie chcemy. siedem zero, no póki co łatwo. Ale wiecie, to tak jak w poprzednim odcinku, że im tak dobrze szło w enemy na C T, a w Tero kurwa się odrobiliśmy.
No tak, akurat w ostatnim meczu, a nie odcinku.
No dobra, w odcinku, no fakt. Zjebałem. Ja już ich raszuję nawet, wiesz? Już to...
A ja mam dziesięć hapsa.
O kurwa. Koleś miał pecha. Stary, ty masz słuchawki? Ja nawet tego nie słyszałem, że on tu biegnie.
Mi coś.
Ej, oni mają jednego awka mieli.
Paka nam idzie, paka nam idzie, paka nam idzie.
A gdzie jest ostatni? Wie ktoś?
Pewnie na zakręcie, albo szczurze.
Powiem wam tak, koleś jeden był awk teraz.
Mhm.
Szczur czysty.
Może być pałac, może go minęliście.
Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie?
Jest ta, jest ta, jest ta.
Gdy stola rozkręci się niebezpiecznie, co z nami będzie?
Poszedł na C T. Na C T jest gdzieś mniej więcej tam.
Woo! Get wrecked, get wrecked po prostu. Dobra, osiem zero.
Tum, tum, tum.
Ale jak oni mają awka, to ja będę skracał ten pałac. Darmowy frag. Jest...
Botiani już jest Botiani, więc...
Jest już bot... Ojej, jaka szkoda. No to nie, no to oni się będą poddawać. No to przynajmniej łatwy odcinek będzie, szybki, prosty i przyjemny.
A jeszcze nie wyszedł, więc nie mogłem się póki co poddać.
Taki na rozpoczęcie całej serii.
Tak, no właśnie, na rozpoczęcie, no jeżeli tak dalej będzie, bo... Aha, bo poprzedni sezon sześć meczy wygraliśmy. To nie wiem, czy wspominałem przed chwilą.
Jeb się masz.
A.
Dobra, Kerach, no ty masz pecha.
Jeden mid, jeden mid wziął, wziął bota? Nie. Oni mają dwa boty już. Jeden na midzie, minus dwadzieścia siedem.
Boże, to jest ten team... A, Ninja.
Robię, przy konektorze będzie, przy konektorze będzie, uważaj. To już ci idzie.
Już są na midzie, tak? Mówisz?
Tak, pod, pod oknem był jeden. Weź mi jaka jakby co, robić.
Szczurze, szczurze.
Mhm.
Szczurze?
Emigrują. Emigrują na B.
No to chuj, to idziemy tędy.
No, D T z krową lata.
Jeden mid.
No, cały czas mid.
Patrzy konektor.
Ej, o! Ty, bo nas
Under.
Jeden jest na schodach, hej, no bez kitu, miało być do zera.
wyjebią jeszcze.
Dobra, wiecie.
Nie ma, będzie do zera, kurwa.
Dobra, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie.
Będzie do zera.
Jeden ma minus trzydzieści.
Jeden minus czterdzieści sześć.
Jeden ma też minus.
O, plecy!
Jezu,
Dobra.
I domek.
duty. Domek dwóch, domek dwóch, domek dwóch, Daniel.
A, bo on gra z tym w ogóle.
Ale nie marnuj ammo.
Spokojnie.
Teraz idą. Wychylił, wychylił!
Kurwa mać.
Jesteście downy.
Kurwa, ty ammo akurat zmarnowałeś. Jezu, duty. Cofa jeden, cofa jeden.
Cofają coś.
Jeden cofa chyba właśnie, w szczurze chyba jest, uważaj Daniel.
Jeden cofa, jeden.
Ta, szczur, szczur Daniel. Chyba znowu cofnął. O, pięknie.
Woo! Good job.
Paczkę mieliście gdzieś, nie wiem gdzie, gdzie macie.
Gdzie jest paczka? Gdzieś tu była.
Na rogu ją widziałem, chyba w szczurze. Wow, Daniel.
Nice.
Uuu, ale łatwo, ale łatwo.
Ładnie.
Uuu. W H! <laughs> W H i chuj, kładzie, to W H na odcinku mam. <laughs> Dobre, używam W H, tak, to jest W H takie specjalne,
Zamknij się.
No i bardzo dobrze, bo on za...
którego nie widać. Cry more. <laughs> Tak, mam W H i dlatego mam trzydzieści dwa punkty. A jak do zera ich zjedziemy, to mamy double wina, nie?
Ciii, nie mów tego, bo wtedy przegramy.
No właśnie, kurwa.
Kurwa mać, nie mogę tego.
Kurwa!
Daniel, ty...
Wow, wow, wow! Jest na midzie awka, kurwa.
Leży. I'm a potato.
Coś tu chodziło.
Ej, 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 jest na C T, jest na C T, jest na C T, przebiegł.
Jak chcę te?
Jest na C T, przebiegł jeden tero, jest na C T.
Faktycznie, lol!
No stary, nie wiem jak on to zrobił.
Jak?
Jest na tym, jest na podejście, jest na podejście, uważaj. Rebieć, jest tu na blisko, na blisko, ściągaj go.
Chrisu.
Ściągaj go, kurwo. No i na Tetrisie. No i łatwo.
Chrisu, kurwa, przepuściłeś ich, ty kurwa, przy klasie bez słuchawek.
Ale ja nie wiem jak on to, bo ja tak patrzę, idę z konektora, nie? Koleś nagle biegnie na C T. I tak what the fuck? Kto mi rzuci zwykłą memkę z sumikiem? Maciej?
Ale ja, ja, ja specjalnie wziąłem ze skinem.
Dawaj, kurde, bo mi się dobrze z tym gra.
No, na, za, na plecach masz, za tobą, kurwa.
Dziękuję. Tam leży jedna, ej.
<laughs> Lezą bronię.
<laughs> Leżą bronie w ogóle.
Teraz zaszyłem, teraz zaszyłem spawna.
Burżuazja, tu glajfy, kurde.
No oni teraz, wiesz, tam zrobią sobie obiegówkę, nie? Pozbierają nasze broni i nas zapierdolą, nie?
O Jezu, wszyscy mit, wszyscy mit! Kurwa! Aka wszyscy, gala i mit.
You fell not.
Nie wychylaj, Daniel!
A, kurwa, mnie ściągnął. Ten I am potato! Stary, no, lubię sobie. Aż sobie zjem czekoladę. O.
A to smacznego, przyjacielu.
A, a w sumie brak jedzenia na odcinku, to nie mogę. To nie, to odkładam.
Nie możesz.
To odkładam, bo było coś ustalone, trzymamy się zasad.
Dokładnie.
Nie możemy jeść. Awka strzela, duty schowaj, schowaj się. Ej, nie, bo do zera to ma być, panowie. Ma być do zera, to grajmy to do zera. Rebieć, Boże
Boże.
Rebieć, kurwa, żeś zjebał.
święty, jak ty strzelasz.
Wbijałem się, duty, podejdź tam bliżej, a paka.
Paka na A. Ej, Duty, ty grasz kurwa z tą krową.
Bonus uważaj na, na C T. Bonus uważaj na C T, bonus uważaj na C T.
Dobra, chuj.
Masz na blisko typa. C T.
Nie będzie do zera. Plecy. Ajajaj.
No ja pierdolę, nie gram z wami ostatni mecz.
Duty, nie graj tej jebanej krowy.
Ale kurwa dobrze teraz, zagrałem na ci
No właśnie.
No super
plecy, osłoniłem,
No,
zagrałeś, Duty, jesteś
kurwa.
dobrze grasz, trzynaście
A co?
Bogiem po prostu tej gry, kurwa,
punktów.
Ale
zamykaj to.
Co miałem, kur...
masz cztery fragi, sery.
Będę jak noob. Gram autolamę.
Kurwa. Ja właśnie niechcący kupiłem ją, chcesz?
Tak? A ja też mam.
Co mi możesz zapodać? Daj, dam się.
<laughs> Tylko nooby grają z autolamą, autonoob.
No i kurwa, muszę, potrzebuję punktów, tak.
Autopussy, kurwa. Chujowy smoke, nie pozdrawiam.
Yeah. Lecimy, kurwa. Dwie autolamy. Ej, zagramy później jakiegoś mecza ty, tylko autolamy. To będzie dobre.
Ty, co to jest tam za smoke do góry?
Autonoob! Zabił! Autonoob! Pussy reported! Autopussy fagot!
Report, no.
Nie, kurwa, reportujemy go. Ja bym go wykikował.
Rebieć fagot! Wziąłem czwórkę i teraz akacza.
Report, tak jak z psem.
Jeb, dostał! <laughs> Boże, ten mecz to jest totalna śmiechawa. O, jest nam idzie.
No idzie, za zakręciem, no. O, dostał.
Jeb, proszę bardzo, jak go uderzył. O, proszę, jak nie może strzelić. No i dlatego Rebieć tam jesteś przedostatni właśnie.
No i prawidłowo, tak?
To gramy same snajperki?
Same snajperki?
Cztery snajperki? Rebieć nie musi zmienić.
Kto ma, nie ma? Rebieć musi zmienić. A dobra, on nie ma kasy, to on niech nie ten.
Ja mu rzucawkę.
Tak?
Ja mu życzyłem, ja mu życzyłem, ja mu życzyłem, ja mu życzyłem.
O, dobra. Okej.
Afromeków. Dobra, to co? Mamy dwie, automa dwie autolamy i trzy awki, tak?
Team Sniper. Trzy
Tak.
C.
Dobra, okej.
To takie trochę polowanie, kurwa.
No, to jest taki kurwa trochę... Ten film Sniper był.
Ży życie na krawędzi.
No. Taki The Hunter.
Dobra, i zobaczymy.
Mi czysto.
No, pałac ja patrzę. Ja siabada, siabada, ty ja. Ełko, fa...
Mydełko fa.
Sami siebie zabijają.
Easy.
Easy win, easy win, easy win.
Easy win.
O, jest w pałacu coś.
No tak, robiłem go.
A, okej. A, czyli to było ciało. Okej.
<laughs> Tak.
O, jaki
Dobra, to ja sobie posnajpuję.
Siabada, ty ja.
mis, jaka szkoda. Get wrecked.
Mydełko fa.
A, kurwa mać, chuju.
Siabada, siabada, ty ja.
Przestań.
Mydełko fa.
Czekajcie, bo ja snajpowy sobie.
A jest awka, jest awka, uwaga.
Daniel, uciekłeś mi od mojej miłości.
Śmiecie sobie trolują.
Daniel, ja ci penetrowałem odbyt, a ty uciekłeś.
Jest na dole. Wypierdalaj.
Get wrecked, noob!
No i chuj, no i zdobywam fragi niczym Tiger Bonzo, hakuje ci płytę główną.
Niczym Michael Jordan.
No przestań, bo jak mnie trafisz, to... No, to będzie dupa.
Michael Jordan.
Michael Jordan jebał małe dzie... Kurde, no dobra, nie,
Eee,
Ehm, ca.
nie. Tak
nie to, nie to!
Nie.
nie było. Tak nie było, get wrecked, po prostu get wrecked.
No po prostu nie wytrzymię, tam teraz powiedział.
Tak? Nie wytrzymiesz.
Ja bym mu wpierdolił.
Łapcie fleszek, kurwa. Awki powyciągane. Kurwa, ale naprawdę...
Super, ja kurwa nikogo nie widzę.
No to jest przykre, ej.
cztery H P.
Aż, aż mi smutno, że ten mecz jest taki so much easy. Kto na gali jest? A to bądź sobie tam na tej gali. No, I am potato. No właśnie.
No raz pies.
Tak myślałem, że właśnie jest na respie. Kurwa, wy się strzelacie i nie możecie się utrzymać.
Bo szkoda, że nie do zera, no.
Ty, ty jabłka nie umiesz zabić?
Kurwa, ja go z kosy chciałem!
Tak bardzo szkoda, że nie do zera.
Specjalnie ci sfleszowałem, <laughs> żebyś nie mógł zabić.
Kurwa, typical bronze.
<laughs> Widzisz, ty mi w pierwszej zabrałeś, to ja ci teraz.
No tak, taki jesteś, tak? Dobra, zobaczymy.
A specjalnie ci fleszę rzuciłem.
No, aha. Okej.
To mi kurwa rzuciłeś flesza, ja goniłem no i kręcię się jak gówno w przeręblu.
Pierdol. <laughs>
Kurwa. I wiesz, i próbuję, próbuję go zajebać, nie?
Kurwa, szkoda, że nie miałeś kamerki na mnie, kurwa.
Kręcę się, kręcę się, ale ja nie wiem, gdzie on kurwa jest.
<laughs>
A wiesz, w ogóle pierwsze jest to też wszystkie strzały z autolamu, to ja do niego wyjebałem, ale bez celowania, nie? On się kurwa kręci w kółko dalej.
Ale to było piękne, kurwa. Jak ty żeś tam latał naokoło niego.
Ty kurwa szmaciarzu. Ja go, próbowałem go gonić.
Ja pierdolę.
Ty lamusie.
Oni będą, ja coś czuję, czekać na
Robił.
Widziałem, jak się kręciliście we dwójkę.
tych spawnach. Leżeć, kurwa.
Boże, jaka ta gra jest żałosna.
Wow, awka jest na tym pałacu. Good job.
Duch Rasper.
No to jedziemy z nimi.
Super gra.
Łoj, koniec.
Tyle.
Idioty, co zrobił, ja pierdolę.
Koniec. Ja pierdolę rekt. I teraz dwie rundy ugrać i tyle. Ja ty, ja mam sześć M V P. Huhu. No najsowo.
Będzie awans.
Mówisz?
Możliwe.
No to będzie drugi mecz wygrany, nie?
Dobra, rushujemy B.
Żebyście nie spadli.
Nine. Ej, byleby ugrać to do zera.
No jak do zera?
trzy do zera już nie jest. Jak jest do jednego.
A tfu. Boże, i teraz, teraz szczerze powinien być ten facepalm taki zajebany. Co ty robisz, żebieć? Boże, ty padaczkę jakąś dostałeś.
Aimbot.
Palpi...
A, dobra.
No właśnie, aimbot.
<laughs> Odpalił mu się kurwa trigger.
Pa, wchodzę i zabijam.
Jeb, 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 jeb.
Kuchni.
Kurwa mać.
No auto!
Gdzie on jest? Gdzie on jest? No plant, plant, panowie, plant.
Był na aucie, no.
Vapor Sad Girl dwa tysiące piętnaście.
Sad girl.
Tak, Sad Girl.
Ga gala.
O proszę, jak powiedział, że gala.
Domek B.
I aparty.
Leżeć, kurwa.
Da, gala, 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 prawo, prawo, Daniel.
Cio, cio, cio. Bo wiesz, jest je-, dwóch ich.
Jeden tutaj masz zaraz za B S-em, tutaj po prawo, no.
Kurwa, mam cztery H P.
I chyba ostatni domek. Ja potrzebuję, nie wiem, chociaż nie wiem, nie wiem czy jest co.
Cześć, I am potato, gdzie ty jesteś?
Pierwszą, że A F K, w sumie to jest bardzo możliwe.
Już i tak nie zbroi. Bum! Co tam się strzela? Masz go? No i dobra.
<laughs> On biega, on biega w kółko.
Znaczy jawk był.
No, on biega w kółko.
No właśnie, to jest dojebane, nie?
<laughs>
A czy on ma wyjebane w tą grę?
On biegał w kółko, jak wtedy duty dookoła niego.
Okej. Dobra, w takim razie no chyba to jest ostatnia runda i nie ma co ukrywać, moi drodzy, że dziękuję wam, wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka.
Tak.
Uuu, trolololo. Słuchajcie, wbijcie na moje sociale, czyli na Facebooka, facebook kropka com slash DeeJayPallaside, odwiedźcie też Instagrama, instagram kropka com slash DeeJayPallaside, Aska, jeżeli macie pytanie, wszystko macie.
I Facebook slash co by było gdyby.
Tak, wszystko co potrzebujecie macie w opisie. Zajebisty smok na okno, brawo panie Pallaside, a ja z paką idę na A. Nie kościa, wyjebałem przez smoka, nawet taki jestem zajebisty.
C T.
Tam jeszcze jeden jest. B S-owo, jeszcze jeden. A ja tutaj sobie e, zrobię taką e, pseudo ninja, splantuję. Zostawcie lajka, oczywiście komentarz, jeżeli wam się podoba.
LOL. Underground.
No i w undergroundzie jakiś ziomeczek, tam się znowu zbiją na tym.
Connector.
A jest w konektorze
Pompom.
<laughs>
szmatławiec zajebany i to, to jebie.
Chciałem go z noży. Z noży, z noża.
I ostatnia runda jest moja. Dziękuję serdecznie, moi drodzy. Zaraz zobaczymy, czy będzie awans. Nie ma awansu, ale oczywiście ja otwierałem sześćdziesiąt punktów.
Dziękuję, dobranoc.
G G.
Jestem zajebistym prosem. Był ze mną bonus.
Siema.
Maciej Rebieć
Ja.
Cześć.
i Duty. W kolejnym odcinku zobaczycie mapę Cash.
Czołem. I pij się pierdol.
Trzymajcie się. Papa. Widzimy się już jutro o siedemnastej. Hej.